Jesteśmy tu dlatego, że nie wolno zawieszać prawa do azylu w żadnym wypadku, czasowo ani terytorialnie. Po pierwsze, to co się dzieje, to jest rząd testuje wyłączanie części przepisów, które chronią obywatelki i obywateli, bo dzisiaj to jest o uchodź- osobach uchodźczych, jutro to może być o, kim, o kimkolwiek innym, bo patrzmy, że to jest czasowe i terytorialne wyłączenie obowiązywania prawa, tak, na terenie Polski i to jest bardziej o tym, dla mnie nawet. Druga rzecz jest taka, że jeżeli chodzi o sprawę azylu, to co zrobił polski rząd oznacza, że nadal będzie sytuacja, gdzie jesteśmy w takiej wielkiej fikcji, gdzie kilkadziesiąt tysięcy ludzi rocznie przejeżdża przez Polskę. Te osoby, które z pomocą grup przemytniczych się dostają, one nie są weryfikowane, te osoby i rzeczywiście mogą tam być osoby z grup terrorystycznych, mogą tam być agencje, agenci obcych wywiadów. Rząd powinien zrobić tak, że wszyscy zgłaszają się na legalne przejścia, zbudować system weryfikacji, weryfikacji zarówno wniosków azylowych, jak i wszystkich innych wniosków o pobyt. Wtedy mielibyśmy zweryfikowane wszystkie osoby, które się do Polski dostają albo chcą się do niej dostać. To, co robi teraz rząd, jest śmiertelnie dla nas rzeczywiście wszystkich niebezpieczne, bo ta grupa, którą wyłapuje Straż Graniczna i ta grupa, która umiera w lesie, to są ludzie, którzy są z tych ekip, które zapłaciły najmniej i które przemytnicy porzucili w lesie. Ci, którzy zapłacili więcej, przedostają się przez Polskę. To jest dziewięćdziesiąt pięć procent przypadków, czyli to jest zagrożenie właśnie dla bezpieczeństwa państwa, że to jest absolutnie, kompletnie niekontrolowany ruch. A rząd powinien się wziąć do roboty i zbudować system weryfikacji każdej osoby na tyle duży, żeby mógł rzeczywiście w czasie rozsądnym zweryfikować każdą osobę, która do Polski próbuje się dostać. Wtedy będzie bezpiecznie. A rząd się poddał w tej sprawie i będzie udawał, że te kilkadziesiąt tysięcy ludzi rocznie do Polski się wcale nie dostaje. To jest niebezpieczne dla nas wszystkich.
A torturowani ludzie w dalszym ciągu giną na polsko-białoruskiej granicy w imię bardzo doraźnych, nawet nie średnioterminowych, politycznych celów naszych rządzących. Podłość tej polityki jest podłością ponad granicami i ponad barierami, ponad tymi zasiekami po polskiej i po białoruskiej stronie i ponad podziałami politycznymi pomiędzy prawicą a tak zwanymi demokratami. Ta podłość dominuje również wśród wyborców, wśród społeczeństwa. To jest chyba najbardziej przerażający efekt tego, co obserwujemy po wyborach.
Ale chcę powiedzieć też, że wydaje mi się, że do rodaków, którzy zapominają o etyce, bo jest wojna. Bo jest wojna z Putinem i Łukaszenką i bo jest wojna z Kaczyńskim w Polsce. I w związku z tym, jak to się mówi, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecieć muszą. To jest fałszywa polityka. Donald Tusk, który przestrzega strategii rób to, co populiści, mów to, co oni i tak jak oni, a wtedy wygrasz wybory, bo być może zagłosują na ciebie, a być może się zniechęcą i nie pójdą do wyborów głosować na swoich liderów. Ta strategia jest absurdalna. Nie ma ani jednego przykładu na świecie, że to kiedykolwiek zadziałało. W Polsce piętnastego października rok temu mieliśmy przykład dokładnie odwrotny. To jest samobójcza strategia. To tchórzostwo nigdy nie popłacało i nie będzie opłacać się w dalszym ciągu. Jeśli zaś mowa o obronie granicy, to jak tu jesteśmy, to wszyscy wiemy, że to nie działa. Pushback nie oznacza, że pozbyliśmy się kłopotu. Mamy sto procent gwarancji, że ten człowiek, o ile tylko przeżyje tortury, wróci i będzie próbował do skutku. A z Niemiec znamy raporty, że to się rzeczywiście udaje. Około tysiąca osób, albo lepiej bywa każdego miesiąca, ujawnianych po niemieckiej stronie. To są ludzie, którzy przeszli białoruskim szlakiem. Więc to nie działa. Płot ustawiony na linii granicy. Mieliśmy przykład z zabitym żołnierzem. To przez ten płot on zginął, dźgnięty przez płot. Przez płot jego koledzy nie mogli niczego zrobić, żeby zatrzymać sprawcę. On przez nikogo niepokojony odszedł sobie. Tyle jest warta ta polityka. Jeśli chodzi o efekty te, które Tusk twierdzi, że chce osiągnąć. Jest warta więcej, ponieważ cierpią w torturach i w dalszym ciągu giną ludzie.
Kryzys migracyjny to jest parę tysięcy osób na naszej granicy, czy paręset tysięcy ludzi na granicach Europy. Migracja jest, była i będzie. Jest często wyzwaniem, jest często problemem społecznym, ale ten problem zrozumieli to politycy najpierw populistyczni i prawicowi, a teraz zrozumieli to ci też ci centrowi. Ten problem to nie jest problem migracyjny, to nie jest problem kryzys migracyjny, to jest kryzys polityczny. To jest kryzys polityczny i rzeczywiście zobaczyli w tym ci politycy polityczne złoto, ci z jednej i z drugiej strony. I pomyśleli, że najłatwiej będą, <clears throat> będą zdobywać wyborcze zwycięstwo, stwarzając problem, szczując na ludzi, budząc, konstruując figurę wroga, migranta, kozła ofiarnego, zagrożenia i następnie to rozwiązując niby to w taki sposób, który wydaje się radykalny.
Łamiąc jednocześnie prawa, które są również naszymi prawami. Jeżeli dla Europy stanie się jasne, że azyl jest pustym dźwiękiem, to może się okazać, że za rok, dwa, trzy, kiedy my znajdziemy się tutaj na tej granicy wschodniej, skąd jest prawdziwe zagrożenie, nie w postaci ludzi o innym kolorze skóry, ale tych, którzy manipulują każdą możliwą, każdą możliwy, możliwym elementem rzeczywistości, żeby nam zagrozić. I okaże się, że dla nas też nie ma tego prawa azylu. Przecież to nie jest tak, że nie, prawa dotyczą tylko jednej kategorii ludzi, podludzi. W momencie, kiedy dzielimy ludzi na tych, którzy mają prawo do bezpieczeństwa i tych, którzy nie mają takiego prawa, tych, którzy mogą żyć i tych, którzy nie mogą żyć, w tym momencie już przejmujemy absolutnie faszystowską agendę, a doświadczenie zarówno historii, jak i współczesności, doświadczenie polityczne właśnie, pokazuje, że żadna, żadna, żadna polityka liberalno-demokratyczna nie wygrała z faszyzmem w taki sposób, że przejmowała jego agendę. To się po prostu nie udaje. Także już abstrahując od tego, jak niemoralne to jest, jak podłe to jest, jak groźne to jest dla naszej tkanki moralnej, dla naszego poczucia człowieczeństwa, to jest to po prostu politycznie beznadziejnie głupie i krótkowzroczne.
Panie wicepremierze, agresja nielegalnych migrantów, jak pan ich nazywa w Polsce, jest przestępstwem ściganym polskim prawem. Proszę przykazać, pokazać mi jeden przypadek człowieka ujętego na gorącym uczynku i postawionego przed sądem albo przed prokuratorem. Jeśli pan tego nie robi, to znaczy, że pan łże w żywe oczy. Skutki społeczne tego, o tym mówi Agnieszka, wszyscy o tym mówią. A, są znane. A, ale dziennikarz nie powinien pozwolić na łgarstwa. Bez komentarza, bez kontry i tak dalej. A świadkami jesteśmy tego bez przerwy, każdego dnia, codziennie. I wy, ludzie mediów, w tym niestety uczestniczycie. Więc apeluję do, do waszej rzetelności, zawodowej rzetelności. Nie wolno pozwalać na łgarstwa. Niech któryś z panów i pań redaktorek się wreszcie przygotuje, pozna dane tego niebywałego zagrożenia i spróbuje zadawać pytania choćby o to, o czym Agnieszka mówiła. Która do cholery wojna jest dla państwa polityków ważniejsza? Ta z Łukaszenką i Putinem w tle, czy może ta z Kaczyńskim? Bo póki co wykonujecie na tej wojnie puste ruchy, a koszty są krwawe, giną ludzie.
Co by pani chciała przekazać w związku z dzisiejszą manifestacją, akcją do młodzieży, do młodych ludzi?
Żeby młodzi ludzie nie wierzyli starym politykom i tym młodym też lepiej niech nie wierzą, niech myślą, niech mają swój własny umysł. Dzisiaj jest bardzo łatwo sprawdzać fakty. Jest bardzo łatwo ulegać fake newsom, bardzo łatwo ulegać e, takiej propagandzie manipulowanej, postprawdzie i tak dalej, ale równocześnie jest bardzo łatwo znaleźć wiarygodne źródła i weryfikować fakty. Więc nie wierzcie propagandom polityków, po prostu sprawdzajcie fakty.